Prosto z kortów KS Górnik Bytom. Witam Was bardzo serdecznie, a dokładnie jednego kortu, bo tak pozwolono mi tutaj stanąć na chwileczkę. I tak, w ręce powinnam mieć rakietę, mam mikrofon, może i dobrze, bo widziałam, jak grają zawodniczki, a najważniejsze jest to, że i Wy możecie to zobaczyć, bo to ITF W50 Śląskie Open w Bytomiu w ramach Lotto PZT Polish Tour, Narodowy Puchar Polski 2024. To tak naprawdę jeden z takich najważniejszych projektów Polskiego Związku Tenisowego. No i my też mamy wielką przyjemność być tutaj i o tym Wam opowiadać. Ba, opowiadać to jedno, ale też pokazywać. Więc nie odchodźcie od telewizorów, bądźcie razem z nami. Najpierw materiał, który pokaże Wam, co tutaj się już działo, no a później oczywiście rozmowa. No i mam fantastyczny duet. Wrócili tak naprawdę, bo już po meczu trener Marcin Domasiewicz, a także no, jego podopieczna Weronika Ewald, tegoroczna mistrzyni Polski. Także cudownie, że Was tutaj mam. Dzień dobry, cześć.
Dobry wieczór.
Kochani, no już teraz tacy spokojniejsi chyba, bo ty jesteś, Weronika, po meczu trudnym.
Tak, no na pewno zawodniczka była bardzo doświadczona, więc tutaj postawiła mi wysoko poprzeczkę. Były szanse, żeby ten mecz gdzieś tam domknąć, być może doprowadzić do trzeciego seta, no ale niestety się nie udało, taka jest gra.
Taka jest gra, oczywiście jak najbardziej, ale widziałam, że tutaj było mnóstwo osób, które kibicowały ci i bardzo na ciebie liczyły. No to trener, myślę, że jest pierwszą taką osobą, która mega kibicuje, ale też pracuje. Jak to jest, trenerze? Co się nie udało? Czy my możemy w ogóle o coś takiego zapytać?
Znaczy brakuje tutaj zawodniczce jeszcze ogrania meczy na takim poziomie, bo dosyć mało jest rozgrywanych takich meczy. No i tutaj dzisiejsze spotkanie jest dla nas jakby kolejną lekcją i trenujemy dalej.
No, takie lekcje są bardzo potrzebne, ale oczywiście lubimy wygrywać. Chyba każdy lubi wygrywać. Weroniko, ty jesteś najmłodszą Polką w rankingu WTA. Jakie to jest uczucie?
No na pewno jest to poniekąd trochę wyróżnienie, no bo nie jest łatwo zapunktować te 3 razy w zawodowym turnieju, więc jest to już takie osiągnięcie. No i myślę, że też zwiastuje dobrą przyszłość.
Jak najbardziej oczywiście też na to liczymy, ale pytanie dosyć istotne, bo tutaj za tobą już mecz bardzo trudny ze Szwajcarką i wiem, że tutaj odrobiłaś lekcję, nawet chyba tak powiedziałaś, prawda?
Tak, dokładnie. Miałam szansę się zrewanżować po turnieju WTA w Warszawie. No przerobiliśmy po prostu z teamem, jaka była taktyka, jakie błędy popełniłam w tamtym meczu. No i wyszłam, myślę też, że z chłodniejszą głową i to na pewno dużo dało, bo wtedy ten stres no, swoje dołożył do tego wyniku.
Myślę, że nie każdy może zdawać sobie sprawę z tego, jak pracuje się z zawodniczką. Z zawodniczką bardzo ambitną, to widać było na korcie, ale widać też i słychać, jak z tobą rozmawiam, masz tę energię, że chcesz. Jak to jest ta praca? Na czym polega praca trenera w tym przypadku?
No, w tym przypadku polega na tym, że jak jesteśmy w Tczewie, to tam trenujemy, przygotowujemy się na turnieje, a w momencie, kiedy wyjeżdżamy na różne miejsca, do różnych miast w Polsce, także i na świecie, spędzamy całe dnie ze sobą. No i jestem tutaj osobą, która organizuje wszystkie treningi, przygotowuje zawodniczkę do meczu, żeby była jak najlepiej przygotowana.
Słuchajcie, ja mogę o to zapytać, bo ja jestem laikiem. To się chyba też trzeba lubić, nie?
No wypadałoby.
Wypadałoby. Chyba musi być jakiś taki przepływ dobrej energii. Tak sobie ja to wyobrażam, bo wy spędzacie ze sobą bardzo dużo czasu.
Znaczy, no ja powiem tak, ze swojej strony no tragedii nie ma, nie wiem, jakie trener ma odczucia, ja jakoś wytrzymuję jeszcze.
Trenerze?
No ja też wytrzymuję, a jeżeli nie mogę wytrzymać, to po prostu zwiększam ilość treningów.
Jesteście moim najlepszym duetem na świecie. Dziękuję wam bardzo. Trzymam mocno kciuki, słuchajcie, za to, co dalej się będzie działo i za waszą współpracę. Niech się to dzieje przede wszystkim dobrze. A czego się życzy tenisistkom? Łamania rakiety na korcie?
No można tak powiedzieć, łamanie rakiety.
Okej. To słuchaj, łam te rakiety, żeby dla nas było dobrze i dla ciebie. Dzięki wielkie. A teraz, moi drodzy, po raz kolejny zapraszam was na niesamowicie fantastyczny materiał. No tutaj bardzo proszę, usiądźcie wygodnie i spójrzcie, skupcie się na to, co zobaczycie za moment.
Też trenersko będzie. Z nami Łukasz Kuboszek, trener kadry PZT U16 dziewczyn. Cześć.
Miło mi, cześć, dobry wieczór.
Mój drogi, twoja robota, mówiąc kolokwialnie, polega trochę na tym, że ty musisz przeprowadzić te zawodniczki z tej młodzieżowej grupy do tej już bardzo poważnej, do tej właśnie dorosłej, nazwijmy to w ten sposób bardzo kolokwialnie. Jaka to jest praca? Ty mentalnie nad nimi pracujesz? Do tego wszystkiego sportowo? Jak to wygląda?
To znaczy każda zawodniczka na pewno od strony mentalnej dopiero kiełkuje, no bo to są zawodniczki głównie po okresie takiego intensywnego wzrostu i po okresie dojrzewania. Więc wiemy, jak reagują 15-16-latki. Trzeba nad nimi pracować na pewno od każdej strony, od strony technicznej, taktycznej, mentalnej i na pewno takiej poznawczo-sprawczej, która jest w tym wieku ważna i rozwija zawodniczki potem będzie rozwijać i w turniejach wielkoszlemowych, i w turniejach zawodowych, takich jak tutaj się dzisiaj odbywa.
Wiesz co, obserwując te zmagania dzisiaj, zauważyłam, że mimo że wydawałoby się, że tych emocji na korcie nie powinno być, one i tak są. Jak to zrobić, żeby, wiesz, ta głowa była czysta?
Natężenie emocjonalne zawsze będzie, trzeba je zaakceptować, tak? I trzeba wiedzieć, co w danym momencie można zrobić. Są różnego rodzaju techniki mentalne i techniki też fizyczne, które pomagają zawodnikowi albo zrzucić napięcie mięśniowe, albo pomóc po prostu w poukładaniu myśli i w dobrym nastawieniu do meczu. Także to już psycholodzy czy trenerzy przygotowania fizycznego, czy trenerzy tenisa nad tym pracują.
Prawda jest też taka, że my teraz w większości Polacy znamy się na tenisie, <laughs> ponieważ przecież jest Iga, <laughs> jest Hubert i na piłce, ale to zawsze, to wiadomo.
No tak. I na piłce.
Ale tak troszkę sobie z tego żartuję, ale troszkę tak jest, ale myślę, że nie każdy zdaje sobie sprawę z tego faktycznie, jaka to jest ciężka praca. To nie jest tak, że w wieku 15 lat przychodzę sobie na kort i zaczynam. No absolutnie nie.
Proszę sobie wyobrazić, że przez 25 sekund zawodnik musi biegać na pełnej intensywności, potem ma 25 sekund przerwy i tak przez 2-3 godziny non-stop. Jeden dzień lub w ogóle przerwy i następny dzień od nowa i od nowa i tak 5 meczów musi zagrać, tak, żeby wygrać taki turniej, żeby wspiąć się w rankingu o, nie wiem, kilkanaście miejsc, czy czasami kilkadziesiąt, jak jest wysokiej rangi turniej. Także robota jest dosyć ciężka, wymagająca, no i te natężenie emocjonalne też na pewno czasami pomaga, czasami nie pomaga. No, zawodnicy Uczą się z tym radzić i tenis tak naprawdę to jest jeden z niewielu sportów, który pomaga zawodnikowi poznać siebie samego naprawdę na wskroś.
Pięknie powiedziałeś i myślę, że możemy dodać. Trener jest tutaj bardzo potrzebny. Taki trener, który potrafi ustawić właśnie mentalnie, ale nie tylko. To jest niezwykle istotne i super, że jesteście. Ty widzisz, że faktycznie ten tenis cieszy się coraz większą popularnością. Tak szybciutko.
To na pewno, to na pewno. Wydaje mi się, że ponad pół miliona ludzi gra w tenisa. Tak naprawdę pewnie tyle się zna na nim, no ale myślę, że to zaowocuje jeszcze przez następne 10 lat. No.
I ja, moi drodzy, oczywiście zachęcam do tego, abyście byli z nami jutro, godzina 10:30, weekend z TVS, cały weekend. Taki właśnie bardzo sportowy i tenisowy. Dzięki wielkie. Pa!